Jesteśmy przed Halfprice. Jest to nowy sklep, który zawitał do Polski, sieciówka. Coś na styl T K Maxxu, tak podejrzewamy.
T K Maxa.
Wchodzimy do środka, bardzo jesteśmy ciekawi, czy spodobają nam się tam ubrania i asortyment. Także wchodzimy do środka. Teraz jesteśmy na dziale męskim. To jest taki odpowiednik T K Maxa w sumie. E, z tym, że dużo mniej designerskie ubrania i dużo mniej ciekawe. Tak naprawdę, no to hmm, szału nie ma. Zaraz spytamy o Antka opinię. O, o, widzę ładny plecak.
Ciekawe,
Ten plecak fajny, bardzo ciekawy. Ten mam na myśli. Antku, co uważasz?
że nic specjalnego.
Szukasz majtek?
Tak, patrzę, jakie są.
Z Pumy, ale to takie sportowe, byle jakie też. Nie lubię sportowych takich gaci u mężczyzn, chyba że na siłownię. Marynarki męskie to też trzeba się naszukać, żeby znaleźć coś ładnego. No zobaczcie, taka marynarka. No nie, no nie. Ale te beżowe, te szare już takie klasyczne. O, tu nawet takie fajne tweedowe są, patrzcie. No te kratę to jeszcze by uszły. Którą marynarę, Antek, bierzesz dla siebie?
Chyba ta była najładniejsza.
Masz podobną, prawda, w domu taką beżową. Ty lubisz takie beżowe marynarki. Widzisz coś tutaj dla siebie?
Nie.
Nie? Wszystko trochę takie, nie obrażając, bazarowe i tandetne mi się wydaje. A ty jakie masz odczucia? Jakie masz odczucia?
No żadnych na razie jeszcze, bo na razie jeszcze wszystkiego nie widziałem.
Bluzy Mexa i Wranglera. O proszę, jaki fajny plakat, to mi się podoba. Pilnujemy, by nie uciekły ci okazje. A teraz Antek poszedł oglądać buty. O, jakie piękne rzeczy do domu tutaj są. No do domu to są fajne rzeczy. Powiem wam, o jaki owad. Ja się tak boję owadów, że takiego czegoś nie chciałabym mieć w domu na komodzie. Ja chcę żółwika, miłośniczka żółwi, Antek chce buddę i zastanawiamy się, która ładniejsza, jak myślicie. Ta czy?
Czy tam?
Mi się bardziej chyba ta podoba. Ta mi się bardziej podoba, Antkowi ta.
Taki złoty mężczyzna do domu. Fajny. Tylko za mocno złoty.
I co jak te buty?
Na jakąś remizę dobry, patrzcie, fiolet, mój kolor, biorę, <laughs> żartuję. Nie no, K dwa C to wszystko jest takie bez smaku, bez smaku, taka targowica. No patrzcie te. No gwiazdki modne, platforma modna, ale nie w takim wykonaniu. Cygańska spód sukienka. A na mnie mówią cyganka.
Marynarka, która najładniejsza?
Żadna, to są takie marynarki, takie taliowane, takie garsoneczki dla kobiet sześćdziesiąt plus, ale noszone kiedyś, już nie teraz. Także tak. Patrzcie po prostu. Wieś tańczy i śpiewa. Nie obrażając nikogo ze wsi. Ale takie jest powiedzenie, dlatego tak zacyto-, zacytowałam. No nie, no nie mój styl. Nie znajdę chyba tutaj w tym sklepie nic dla siebie niestety. Ale sroka wygrzebała coś ładnego. Patrzcie, taka większa, oversize, pepitka. Do klasycznych rzeczy i do bardziej codziennych, mniej formalnych, jak najbardziej jestem na tak.
Nawet mnie się podoba.
Lubię patchwork i lubię zwierzęce wzory, printy. Ale czy to nie jest za dużo? Bo to jest taki but, który lekko już zaważa o kicz, ale kiczem chyba jeszcze nie jest. I tak się zastanawiam, czy będą moje. Ciekawe, ile one kosztują, bo one nie są duże. Królestwo kobiet, dużo butów, ale niestety połowa, połowa kiczowata i nie w moim stylu. Także nie do końca takie królestwo. No patrzcie, taki kwiatek. Jeszcze lepiej, taki kwiatek. Topy, bluzki, sukienki, wszystko się świeci, wszystko błyszczy, ale błyszczy w złym stylu, w złym guście. No dla jakichś takich kobiet starszych, jakaś taka bluzeczka dzienna by się, zobaczcie, znalazła. Ale na pewno trzeba się tutaj długo naszukać, żeby znaleźć coś ładnego, sensownego, jeszcze w sensownej cenie, bo powiem, że tutaj ceny nie są małe. Takie spódnice to moja mama nosiła z piętnaście dwadzieścia lat temu, a raczej do mody nie wróciły, bo gdyby tak było, to bym o tym wiedziała jako stylistka i blogerka, gdyż z trendami pracuję cały czas, jak nie, jak nie na sesjach modowych, to na blogu, jak nie na blogu, to na planie serialu, bo od niedawna na zastępstwo jako kostiumografka w serialu czterdzieści osiem godzin też właśnie pracuję.
Sukienki to podejrzewam, że na bazarku byłyby ładniejsze, chociaż nie wiem, bo na bazarku dawno mnie nie było. No ale takie sukienki, no słuchajcie ludzie, no. No nie no. I to jeszcze jaka cena, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. To po prostu można mieć ładną sukienkę w tej cenie w sieciówce kupioną, albo nawet z wypożyczalni garderoby. Tam za trzysta złotych to jest kilka sukienek w pakiecie można wypożyczyć w miesiącu. No albo tutaj, no tu czarne, tu beżowe. Jak już to zawsze na odwrót się robi. Wyż-, ciemny daje się u dołu stylizacji, a jasny u góry, żeby rozświetlić twarz, a wysmuklić dół. Nigdy na odwrót. A tutaj projektanci poszaleli i zrobili na odwrót. Albo no taka czerwień, no. No nie wiem, czy tylko ja jestem dziwna i mi się tutaj nic nie podoba. Piszcie proszę w komentarzach, jakie są wasze odczucia, no bo moje odczucia nie są najlepsze, powiem tak. Myślałam, że jakiś nowy sklep, jeszcze tutaj na otwarciu było tyle gwiazd, najlepsze nazwiska z mody, bo i Jessica Mercedes, i chyba Horodyńska też była, i Ma Fashion. Także myślałam, że to będą jakieś fajne ciuszki, ja mówię, będziemy mieli kolejny sklep do jakichś fajnych filmików, do jakichś wypożyczeń, a tu ja przychodzę i jestem rozczarowana, tak samo ja, jak i rozczarowany jest Antoni. No ale sami widzicie, no i powiedzcie, czy podobają wam się te ubrania, czy nie podobają tak jak nam. O, widzę, Antka znalazłam, bo ja nagrywam jego telefonem. Swój mam w ręce i ja mówię, jak my się teraz znajdziemy, ale już go namierzyłam, on zjechał na dół, także ja też lecę, zjeżdżam na dół, żeby go dorwać, a dziś mam tak malutką torebeczkę, że nawet telefon mi się do niej nie mieści, tylko aby portfel i klucze do mieszkania. E, także tak, a taka stylizacja beżowa dzisiaj. Albo okulary, zobaczcie. No co z tego, że to jest, nie wiem, Moschino czy coś, jak to Moschino jest sprzed dziesięciu lat kolekcja. No na bazarku mam nadzieję i pewność zresztą, że znalazłoby się ładniejsze okulary niż tutaj. No nie, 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 tu nie ma dobrego gustu i dobrego smaku. No patrzcie, no takie okulary sobie kupmy. <laughs> Czyżby Antkowi coś wpadło w oko?
Może te okulary.
Takie awiatorki klasyczne w sumie. Nasz zakup, Antku, to
Budda za dwadzieścia dziewięć złotych przeceniona z siedemdziesięciu dziewięciu, czyli sześćdziesiąt dwa procent taniej.
i?
I skarpetki bambusowe z pięćdziesięciu złotych na dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy bar, więc uznałem, że to jest bardzo fajna cena i chyba je kupię. A nie, taki sam ładny.
Już jesteśmy po zakupach. No i co? Wielkie rozczarowanie. Ceny niemałe, ubrania bardzo, bardzo takie kiczowate, tandetne. Na pewno znalazłoby się pojedyncze perełki, ale trzeba byłoby się pewnie długo naszukać.
Ale ogromne są w ogóle promocje, ponad sześćdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent, więc bardzo się opłaca. Kupiłem sobie dwie pary skarpetek bambusowych, do tego buddę i powiem wam, że...
Czy tak, promocje są pewnie dlatego, Antku, że nie ma chętnych, nie ma popytu i nie ma skupu, więc dlatego zachęcają ludzi do promocji.
Ale teraz są promocje tak naprawdę wszędzie.
A że promocje teraz letnie trwają wszędzie, to oni chcą, na przykład Zara ma pięćdziesiąt To oni dają sześćdziesiąt procent, żeby do siebie zachęcić. No bo jeśli chodzi o ubrania, no to ubraniami mnie nie zachęcają.
Skarpetkami tak, Buddą też. Dodatkami do domu też są całkiem niezłe.
Tak, kupiliśmy właśnie buddę, którą Wam pokazywaliśmy i Antek kupił skarpetki na promocji, wyczaił. No ale z ubrań no to szału nie było, nic nam się nie podobało. Miałam wrażenie, że są to jakieś ubrania sprzed dziesięciu piętnastu lat, kolekcje przywiezione z Ameryki, bo tam nie chciały zejść, po prostu chcą ją, chcą ją, chcą ją teraz wypchać, tę kolekcję i sprzedać tutaj u nas w Polsce. E, także nie moja estetyka, nie mój styl. Pojedyncze rzeczy były, na przykład jak ta marynarka, e, w pepitkę, czy jakieś dżinsy klasyczne pewnie by się znalazły, czy nawet te takie patchworkowe w print zwierzęce Adidasy, to myślę, że coś by się znalazło. Ale no rozczarował mnie ten sklep. Myślałam, że to będzie coś takiego typu Zara ubrania, a niestety nie.
Jeżeli byliście już w HalfPrice, podzielcie się swoją opinią w naszym kom- w komentarzu pod naszym filmikiem.
Dokładnie. Dziękujemy, że oglądaliście filmik do końca i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!